W końcu mogę odpocząć. Co to jest? Przyszliśmy obejrzeć film. Chwileczkę. Mam tu jakieś pudełka. To są sejfy, a każdy sejf potrzebuje klucza. Nie widzę go nigdzie. Wiem, gdzie może być klucz. Tak jak myślałem, klucze są tutaj. Tu jest fajny obrazek, więc na pewno w środku jest coś smacznego. O, żelkowe misie, ekstra. Podziel się z nami. Jasne, proszę. To było pyszne. Ale kolejny sejf ma na sobie jakiś paskudny rysunek. Sprawdźmy, co tam jest. Fu, kwaśne cytryny. Chyba będziemy musieli je zjeść. Trzymajcie. Będziemy musieli? Myślę, że tak. Straszna kwasota. Dobrze, że nie ma ich zbyt wielu. O, mamy jeszcze jeden sejf. Ciekawe, co w nim jest. To dziwne, jest pusty.
Okay.
Może tam na dnie coś leży. Daj mi spojrzeć. Ja też chcę. O nie! Ten sejf nas zasysa. Wygląda na to, że czeka nas fajny challenge. Zgadza się. Z pysznymi i bardzo apetycznymi burgerami. Rewelacja. Co za pyszności. To wygląda niesamowicie. Uff, jestem już pełna. Nie zmieszczę więcej. Co za obżartuch. O nie, na pewno nie zjem czosnku. Będziesz musiał. Takie są zasady. Dobra, ale wiedzcie, że go nie cierpię. Nie, nie mogę. To mnie przerasta. Strasznie śmierdzi. Co za słabeusz. Jak dziewczyna. Teraz moja kolej na otwarcie sejfu. To dziwne, tu są jakieś zęby wampira. Co mam z nimi zrobić? A, no tak. Najwyraźniej muszę zmienić się w prawdziwego wampira. Tak, jestem wampirem. Tylko nie rób nam krzywdy. A niby komu mam innemu zrobić? Lola, na pewno masz bardzo smaczną krew. Nie, proszę! Mam przecież czosnek, a wszystkie wampiry się go boją. Spójrz, potworze, mam broń przeciwko tobie. O nie, odłóż to, proszę. A masz! I tak się do was dobiorę. Emma, masz coś fajnego. Tak, dlatego właśnie zacznę. Tylko spójrzcie, jak super, dostałam całą masę pączków. Na bank się najesz, a wręcz przejesz. Nie mam nic przeciwko. Są takie pyszne.
Mm.
Na pewno nie będę mogła się zatrzymać. No to ja przejdę do swojego sejfu.
Fu, to karma dla psa. Czy ja wyglądam jak pies? To naprawdę obrzydliwe. Nie chciałabym tego jeść. Ja też nie chcę i nie będę. A właśnie, że będziesz, bo musisz. Mam nadzieję, że to nie jest tak ohydne, jak wygląda. Nie, no to po prostu jest obrzydliwe. Robię się podobny do psa. Nawet szczekasz jak pies. Wiecie co? To mi zaczyna nawet smakować. Ojej, chyba go tracimy. Austin, może przestaniesz już jeść? Dopiero zaczynam. Fu, Austin, paskudnie się ślinisz, ble. To obrzydliwe. Nie, mnie nie poliżesz. Y, to pączek dla ciebie, biegnij i złap go. No w końcu mogę się dowiedzieć, co na mnie czeka. Dziwne, co mam z tym zrobić? Chyba mam pomysł. Spróbuję poruszać kursorem w lewo i w prawo. Ej, co to jest? Zejdź ze mnie! Jakie to denerwujące! A jeśli ustawię kursor na twoim nosie? Zdejmij to ze mnie, proszę! Austin wrócił! Znowu ty! Nie szkodzi. Wiem, co mogę z tobą zrobić. No i cię nie ma! Co ty zrobiłaś? Jak mogłaś? On jest naszym przyjacielem. Ciebie też już mam dosyć. Tym razem zacznijmy od tajemnicy. Akurat ja ją mam. Kola? Ale co w niej takiego tajemniczego? Dziwne. W środku nic więcej nie ma. No dobra, to się napiję. Smaczna jak zwykle. Widziałeś to? Butelka znowu jest pełna. To magiczna kola. Niesamowite, teraz mam nieskończony zapas coli. Uda się jeszcze raz? Jak fajnie, zawsze o czymś takim marzyłem.
Okay.
Mam nadzieję, że ja też dostanę coś fajnego. O, uwielbiam ananasy. Austin, może nalejesz mi trochę coli? Nie ma problemu, mam jej teraz pod dostatkiem. Dzięki. Pozostało tylko pokroić ananasa. A ja jestem mistrzynią w używaniu miecza. Teraz mam koktajl jak na najlepszych plażach na świecie. Nie muszę tu o niczym myśleć, chcę się tylko relaksować. Emma, co tak siedzisz? Twoja kolej na otwarcie sejfu. Tak jest, zupełnie zapomniałam. Tylko nie to. Nie znoszę ostrych przypraw. Przykro mi, ale będziesz musiała to zjeść. Przecież wiesz, jakie są zasady. Dobra, próbuję. Jakie ostre! Dlaczego was posłuchałam?
Chyba naprawdę z nią źle. Tak, ale wiem, jak jej pomóc. Kola ugasi ten płomień. Chyba pomogło. Zapytajmy ją. Oj, twój plan zadziałał, dzięki. Zaczynajmy. Co to jest? Powinna mieć smakołyki, a nie kupę. Co za pech! Może to jest dobre. Mam nadzieję, że to czekolada. Tak, jest bardzo smaczna. To Nutella. Rewelacja. Palce lizać. Jesteś taka nieostrożna. Cała się wybrudziłaś, fu. Przestańcie mnie obgadywać, Austin, lepiej otwórz swój sejf. O nie, to ryba. Tak, i będziesz musiał ją zjeść. W dodatku w całości. Ale ja nie chcę. Nie mogę na to patrzeć. To takie obrzydliwe. Zjadłem. To było straszne. Emma, twoja kolej. Ciekawe, co na mnie czeka. Wow, to farby. I dwa ludziki, które mam pomalować. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Jestem prawdziwą artystką. A! Twarz Austina jest cała czerwona. Chyba rozumiem. Teraz mogę was pomalować. Mnie też pomalowałaś. Uwielbiam rysować, więc nie skończę tak szybko. A ja myślę, że wręcz przeciwnie. Chodź tutaj. Zostawcie mnie. Tak ładnie wyglądacie. Emma, zacznijmy tym razem od ciebie. Dobra. Tu są jakieś okulary. Ciekawe, do czego służą. Wow, bez nich czegoś takiego nie widziałam. Co tam jest? Powiedz. Myślę, że te okulary sprawiły, że jestem mądrzejsza. Dużo mądrzejsza. Ona chyba coś kombinuje. Za chwilę będziecie świadkami startu statku kosmicznego. Jesteście gotowi? Start za trzy, dwa, jeden. Brawo! Jesteśmy z ciebie dumni. Dziękuję wszystkim, ale to wszystko dzięki okularom. Teraz ja sprawdzę, co mam w sejfie. Hmm, pasuje mi. To cała masa KitKatów, ekstra! Swoją drogą to mój ulubiony batonik. Mmm. Twój ulubiony? Chyba mam plan. Lola, zaraz zrobię coś, co pomoże ci zjeść batony o wiele szybciej.
Nasz naukowiec znowu coś tworzy. Ciekawe, co tym razem zrobiła. Gotowe. To jest taśma dla batoników. Batonik sam będzie wpadał ci do ust. Spójrzcie, to naprawdę działa. Jest to wiele wygodniej. Ciekawe, co mnie czeka. O nie, to test z matematyki. Jak ja go rozwiążę, skoro nic nie pamiętam? O nie! Austin, nie rozpraszaj się, rozwiązuj test. Ale ja nic nie pamiętam. A ty, dziecko, nie jedz tak dużo słodyczy. Proszę mi to oddać. Patrz, tu trzeba dodać. I wychodzi pięć. Uff, sam bym tego nie zrobił. A to trzeba dodać, a potem podzielić. Co tu się dzieje? Magiczne okulary mądrości też nie są dozwolone na egzaminie. Ta nauczycielka jest po prostu okropna, co mam robić? Co wy wygadujecie, jestem super. Jeśli wam się podobało... Jak tu nudno. Może zrobimy coś ciekawszego. O czym ty mówisz? Rysowanie jest bardzo interesujące. A dziś nauczę was rysować.
Huh?
Wasza przesyłka. Ojej, jakie wielkie pudło. Dziękuję za zamówienie. Wow, czy ktoś wie, co jest w środku? Ja nie wiem. My też nie wiemy. Po co zgadywać? Zobaczmy, co tam jest. Wow, dziewczyny, spójrzcie na ten tort. Jest ogromny i na pewno pyszny. Wiem, zapomniałam. To mój tort, zamówiłam go. Przestań kłamać, to moje ciasto. Daj mi je. Nie, to nie jest twoje, to moje. Dziewczyny, zrozumcie, ten tort i tak trafi do mnie. Dziewczyny, przestańcie. Walka jest bez sensu. Mam inny pomysł. Smakołyk dostanie ta, która najładniej go narysuje. To będzie sprawiedliwe. Przygotowałem już pędzle specjalnie dla was.
Okay.
Jesteście gotowe? No to zaczynamy! Gdzie my jesteśmy? Widzicie tę czekoladową fontannę? Na pewno chcecie ją dostać. No, przypuśćmy, że tak. No to szybko otwierajcie farby, które leżą tuż przed wami. Widzimy, widzimy. To prawdziwa paleta do malowania. Wygląda bardzo fajnie. No, o tym właśnie mówię. Zapowiada się bardzo fajnie. Najważniejsze, żeby pięknie namalować. Jeśli jesteście gotowe, to zaczynamy! Hurra! Czekoladowa fontanna jest moja! Zobaczymy. Pozostaje tylko znaleźć brązowy kolor. Chyba go tu nie mam.
A czym malują dziewczyny?
Huh?
A, to nie fair. Dlaczego one mają brązową farbę, a ja nie? Lola chyba nie będzie miała nic przeciwko. Będzie! Zabieraj ręce! Kurczę, no to co mam robić?
Hmm.
Wiem. Komu potrzebne są te wasze farby? Nie ma nic lepszego niż malowanie czekoladowej fontanny samą czekoladą. Mam odpowiedni kubek. To wszystko. Teraz mam już na pewno wygraną w kieszeni. Najważniejsze, żeby ładnie wszystko narysować. Ale ta czekolada tak pięknie pachnie. Mam ochotę ją wypić. Jest taka dobra. Spróbuję. Mmm, jakie pyszne. Byłoby idealnie, gdybym dostała całą fontannę. Tak się najem tej czekolady. Czy ja wszystko wypiłam? O nie. Całkiem mnie poniosło. Czym mam teraz rysować? Może wystarczy mi czekolada, którą mam. To tam marudzi i przeszkadza mi rysować. To nie ja. Ja grzecznie maluję. Jestem w tym całkiem dobra. Jakie to będzie pyszne, gdy dostanę w swoje ręce całą tę czekoladę. Zjem ją bez zastanowienia. Mogę zrobić sobie czekoladowy raj. Dobrze, że mam talent artystyczny. Kurczę, twój rysunek jest naprawdę niezły i to mi się nie podoba. Muszę coś zrobić. Chcę wygrać tę czekoladę. Dobra, nikt mnie teraz nie powstrzyma. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Zobaczmy, co narysowałyście.
Huh?
Ej, kto pociął moją pracę? Kto to zrobił? To nie ja. Ja? Nie, w ogóle nie wiem, o co ci chodzi. Uważaj, bo ci wierzę. Co to za czekoladowy bohomas? Nie, Suzy, to się nie nadaje. Gloria, czy ty w ogóle potrafisz rysować? Nie widać tego po mojej wspaniałej pracy? Nie. A oto i nasz zwycięzca, czyli Lola. Ja? Naprawdę? Hurra, ale ekstra. Chodź do mnie po czekoladę. Wiedziałam, że wygram. To było oczywiste. Rozumiesz, Gloria? Przechwalasz się? No to masz. O nie! Biedna fontanna! Oj, to musiało boleć. Oczywiście, że boli. Poza tym jestem teraz cała w czekoladzie. To straszne. Wyglądasz, jakbyś była w czymś innym. Wow, co za niezwykłe markery. Jest ich cała masa, wyglądają fajnie. Przygotowałem je specjalnie dla was, a waszą nagrodą jest nowy iPhone. Aby go zdobyć, trzeba go bardzo ładnie narysować. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Powodzenia! Czas start! No to jedziemy. Jaki wybrać marker? Chyba nie potrafię ładnie narysować iPhone'a. Ale co jeśli trochę oszukam?
Wszyscy i tak są zajęci, nikt nawet nie zwróci na mnie uwagi. Jedyne co zrobię, to wezmę sobie pudełko od tego iPhone'a. Właśnie na nim jest jego zdjęcie, więc je po prostu wytnę i nakleję na papier.
Wow.
To przecież też rysunek. W dodatku naprawdę ładny. Gotowe. Mnie chyba też całkiem nieźle idzie. Najważniejsze, że wygląda bardzo podobnie do iPhone'a. Ojej, w porównaniu z rysunkiem Glorii mój to jakiś bohomas.
Wow.
<laughs> Naprawdę, to nie wypał. W ogóle nie umiesz rysować. Nie to co ja. Myślę, że w tej rundzie jestem najlepsza. Pozostało mi tylko dokończyć kilka drobnych szczegółów. Tak, to piękny iPhone. Dziewczyny, coś mi mówi, że wasz czas się kończy. Więc szybko pokażcie mi, co narysowałyście. O, Suzy, to wygląda bardzo podobnie. Dziękuję, starałam się. Ups. Co to jest? Oszukałaś nas? Tak, jak mogłaś. Co to za bazgroły, Lola? To okropne.
Hmm.
Wow, ale rysunek Glorii jest przeuroczy. Gratulacje, Gloria. iPhone jest twój. Hurra, hurra! Marzyłam o nowym telefonie. Mój się bardzo zestarzał. Dziewczyny, patrzcie, iPhone jest mój, a nie wasz. W dodatku jest złoty. Ej, co się stało z moim palcem? Czemu jest w czekoladzie?
Oh.
Czyżby?
Huh?
Zgadza się. To nie jest byle jaki iPhone. To czekolada. Ale ekstra. Nie dość, że fajne, to jeszcze pyszne. To może podzielisz się z nami? Nie, poradzę sobie bez was. Poza tym to jest zbyt smaczne, by się dzielić.
Hmm.
Tak? Myślałam, że prawdziwi przyjaciele zawsze powinni się dzielić. Muszę dać ci nauczkę. I nawet wiem, jak to zrobić. No i jak ci teraz smakuje iPhone? Teraz to już tylko plama na rękach. Dlaczego to zrobiłaś? Chociaż, co za różnica? To wciąż ta sama czekolada.
Hmm.
Tym razem waszą nagrodą jest ten ogromny, soczysty i bardzo smaczny burger. Spójrzcie, jaki jest piękny. Wygląda bardzo apetycznie. A co powiecie na jego aromat? Daj go tutaj. Jeszcze za wcześnie. Najpierw weźcie to, co leży przed wami. W środku znajduje się masa kredek, którymi możecie rysować.
Ojej, spójrzcie, jaki duży wybór. Ile tu kolorów. O tym właśnie mówiłem. No to co? Czas start. Czyli zaczynamy rysowanie. Jestem naprawdę głodna. Dlatego na pewno przydałby mi się burger. Szczególnie ten. Wygląda tak dobrze i soczyście. Jest na pewno pyszny. Chciałabym go zjeść jak najszybciej. Te wszystkie warzywa, bułkę, kotleta. Marzę, żeby spróbować chociaż kawałeczek. A ty co tak siedzisz? Obudź się! Bu, obudź się! Czemu mnie straszysz? Widziałaś, co się stało z twoim rysunkiem? O nie, jak to? Trzeba być ostrożniejszą, tak jak ja. Patrz, mój rysunek jest taki ładny. Mój też. Staram się, bo bardzo chcę dostać burgera.
Okay.
Suzy ma paskudny rysunek, ale Loli jest bardzo fajny. Powiedziałabym, że nawet za bardzo. Dzięki, naprawdę długo się starałam. Widzę. O nie, co ja zrobiłam? Mój rysunek jest zniszczony. Wasz czas się skończył, pokażcie pracę. Nie chciałam, żeby to było takie wilgotne. To jest całkiem mokre, nie nadaje się. Wow, Lola, znowu mnie zadziwiasz. Dziękuję, starałam się jak mogłam. A u Glory znowu bohomas. Zwycięzca jest oczywisty. I ten soczysty burger trafia do Loli. Pogratulujmy jej wszyscy. Daj mi mojego burgera. Zjem go sama i nie podzielę się z nikim. Nawet nie macie co marzyć. Co za prędkość. Jakbyś nigdy nie jadła burgera. Jestem po prostu bardzo głodna. Tak, a teraz jesteś też naprawdę bardzo gruba. Co? Jak to?